Dobry wieczór. Dzisiaj wieczorem jestem. <laughs> Kochani, co masz zrobić, żeby kasa ci się zgadzała? Bo tutaj ostatnio były takie mowy o tym, że wszystko by się zgadzało, żeby się tylko kasa zgadzała. Kochanie, tutaj masz Króla Ziemi. Zarządzaj, zarządzaj swoimi zasobami, swoim czasem, swoją materią. Rozporządzaj, pielęgnuj, myśl w dobrą stronę, czerp, baw się tym, doceniaj siebie i doceniaj to, co już masz. Jak docenisz to dzisiaj, to, co już jest, to, co jest w tej chwili, to jutro przyjdzie więcej, bo jak będzie takie ucieszone i docenione, to się chętnie tutaj zjawi i będzie dalej rozkwitać, no. Ale też wiesz, jak sobie będziesz mówić, jak sobie będziesz mówiła, jak sobie będziesz mówił, że masz codziennie na przykład nowe umowy, nową umowę, nowego klienta, no to właśnie, to będzie cały czas, codziennie. Nie musisz patrzeć w perspektywie długiego czasu. Możesz powiedzieć sobie, jutro to dostanę, jutro podpiszę, jutro to podpisuję, jutro przychodzą nowe osoby do mnie. Mhm. I wiesz co, i z ciekawością, z zaciekawieniem i tak jakby z wyrozumiałością dla siebie, że my się tutaj tego uczymy po prostu. Tutaj się uczysz tego, jak to robić. A dla niektórych to tutaj też jest taka informacja, że jeśli na przykład inwestujesz swój czas, swoją dobrą energię w swoje dzieci, tak żeby z nimi spędzać wartościowy czas i żeby im dawać, to to Ci będzie pomnożone. Również jeśli inwestujesz w swoje dzieło, w swoje dzieła, w to, co tworzysz, to też jeśli dajesz temu energię, czas, właśnie doglądasz, zaglądasz, pielęgnujesz, interesujesz się, to tak. No i co tu jeszcze? Wiesz co, no słoneczko to jest taka karta, która mówi o tym, że naprawdę Ci ten świat sprzyja we wszystkim, tylko Ty musisz troszeczkę bardziej siebie postawić tutaj w świetle Jupiterów i się pokazać też właśnie. Nawet wiesz, no to słońce to też jest trochę czasami karta pewnego ego i może tu warto by było właśnie sobie troszeczkę to ego tak podpuścić pozytywnie, to znaczy właśnie bardziej postawić na siebie.
Na to, że jesteś ważny, ważna, na to, co dla Ciebie jest ważne, na to, co dla Ciebie stanowi wartość. No, ale pamiętaj, że to od Ciebie się wszystko zaczyna. Od Twojego samopoczucia, od Twojego zdrowia, od Twojego poziomu wyspania, najedzenia, odpoczynku, relaksu też. No. Jak sobie dasz albo sobie pozwolisz, to będzie więcej. No a co? A tu mamy jakieś uciekanie przed jakąś odpowiedzialnością, tudzież potrzebę wykazania się sprytem. Co tu się dzieje? A wiesz co? A ja to bym odpuściła tutaj, jakby to powiedzieć, jeśli pewne zabawy, pewne sytuacje, pewne kręgi, pewne zadania stały się dla Ciebie, znaczy w sensie może coś już jest dla Ciebie przedszkolem. W sensie, że może warto wyruszyć dalej. Tak bym powiedziała. To znaczy może są takie sytuacje, takie miejsca, które sobie należy odpuścić. Zwłaszcza jeśli na przykład to, w co jesteś zaangażowany, zaangażowana, nie jest równie zaangażowane w Ciebie. <laughs> To może wtedy trzeba to odpuścić. Jak nie masz z tego zwrotu, to wiesz, to sobie popatrz, to przestań się rozdawać i zobacz, co się wydarzy. No, a tutaj jeszcze oczywiście jest przypomnienie, że niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś, w jakiej sytuacji, to jeśli będziesz robić to, co lubisz i to, do czego masz pasję i to, co robisz z przyjemnością, naprawdę to, co jest zgodne z tobą na każdym poziomie, w sercu, w ciele, w głowie, to z tej pasji właśnie też pieniądze to lubią. Wiesz? I one też do takich celów tutaj przychodzą i tak chcą, czyli rób to, co ci sprawia przyjemność. No. A odpuść to, co już wiesz, że jest do odpuszczenia, bo może są jakieś właśnie zwyczaje, czy sytuacje, czy jakkolwiek. Są rzeczy, ty dobrze wiesz, co ci służy, co nie. I czasami to, co ci służy, jest wewnątrz ciebie, w twoich myślach na przykład, czy w nawykach, a czasami jest na zewnątrz. Warto by było traktować siebie właśnie z miłością jak najbardziej. I się wtedy wszystko będzie zgadzać. No, ściskam, buziaczek.